Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Piotrek, zadanie było proste, miałeś jak ten harpagan ruszyć jak z armaty i swoje zadanie wykonałeś. Jak było w pierwszej serii?
Tak, taki był plan i poszło, <laughs> i poszło. <laughs> No nie, fajnie, fajnie, jestem zadowolony z dzisiejszego dnia, bo naprawdę fajne skoki. No, ten drugi też fajny, tam powietrza trochę nie było, ale tak by, no ale pełnym ogniem trzeba było zacząć, nie? <laughs>
Pełnym ogniem od samego rana. Wydaje mi się, że ten pierwszy skok, sam ten jeden skok, wynagrodził ci cały ten rok, cały sezon walki, gonitwy, kontynentali na końcu Finlandii gdzieś tam. No chyba po to to robisz, żeby tutaj odpalać rok w rok.
A jak? No to tak jest, no tak by takie skoki to tak by do takich chwil tak by się to robi, nie? Bo tak jakby jest to, no ogromny fan z tego jest i tak by no wiadomo, no ciężko się pracuje, a tu już się dobrze bawi, także to jest fajne. To tak jakby też sobie tam siedziałem na ławeczce i tak sobie tak patrzę, jak tam skaczą. No chyba pierwszy tam skakałem i sobie tak patrzę, jak tam skaczą i ten, i sobie myślę, w przyszłym roku znowu tu chcę być, <laughs> ale w trochę lepszej formie. <laughs>
Piotrek, dzisiaj niesamowita ta drużynówka od dłuższego czasu. W końcu pokazaliście, że polskie chłopaki dalej to w sobie mają.
Tak, no tak by fajna walka była praktycznie do ostatniego skoku, bo tak by każdy tak by dawał z siebie wszystko, każdy walczył. Dobra energia ogólnie była i tak by wszyscy tak by zrobili swoją dobrą robotę i no nie dużo brakło, ale najważniejsze, że była super walka i myślę, że każdy z nas się też dobrze bawił.
Piotrek, o co chodzi w tym, że czy w formie, czy bez formy, ty po prostu raz za razem, rok w rok tutaj sobie radzisz?
<laughs> Mam swoje sposoby <laughs> na planicy specjalnie, szczególnie, ale to może nie będę <laughs> ich zdradzał. Nie, po prostu lubię, tak jakby to jest takie miejsce szczególne po prostu. No tu jest fajnie, tam tak jakby ta skocznia też jest w takim fajnym moim rytmie. Po prostu lubię tą skocznię, lubię tak jakby, ogólnie lubię loty, tą skocznię szczególnie i tak jakby I to jest taka, no fajnie tu jest po prostu, no i tak, no i tak jest, no.
Ostatni wątek, bardzo ważny. Kamil Stoch przed chwilą powiedział mi, że Markus Eisenbichler to jest taki niemiecki Piotr Żyła. No to pytam polskiego Piotra Żyłę, co czułeś, kiedy żegnaliście Markusa, bo wyście byli duetem niepodrabialnym przez te lata.
<laughs> Tak, teraz też jeszcze faktycznie od Kontynentala, tam jak na Kontynentalu był, no to tam posiedzieliśmy trochę, powspominaliśmy, także pamiętam jeszcze tak by gdzieś tam jeszcze nawet wcześniejsze Kontynentale, zanim do Pucharu Świata, później jakby do Pucharu Świata tak by w jednym czasie my weszli, zawsze gdzieś tam przy sobie jeździliśmy, mieliśmy takie dużo takich fajnych zagrań, tak, no takie po prostu na wesoło z nim zawsze, także no wiadomo, no jakby dobry kolega też i tak by fajny, fajny gość, super skoczek, no ale tak by uznał, że tak by to już nie dla niego, że idzie inną tak by drogą, ale coś tam też właśnie mówił, że za trenera też po jakimś czasie pewnie będzie chciał wrócić do skoków.
Wyście nawet swój własny język wyrobili na pewnym etapie, jakiś taki krzykowy bardzo.
<laughs> Tak, było, no także no dogadywaliśmy się i tak, no taki trochę też zwariowany, no także, no tak, tak by, no ale też pracowity, bo tak by on tak, on zawsze się fajnie wkurzał czasem, a tak by, no, ja go tam zawsze, Markus, <laughs> no i tam ten, no tak śmiesznie było ogólnie z nim zawsze, także fajnie, fajnie, no ale teraz, no tak by, no pewnie jak wróci, no to pewnie tam jeszcze sobie tam kiedyś siedniemy i pogadamy, no a tak, no to wiadomo, no idzie w co innego teraz.
Sezon zakończony, ale widzimy się w Zakopanem na Wielkiej Krokwi. Do zobaczenia.
Ahoj. <laughs>